Ja obsadziłem te kątowniki. Przyszedł ten majster, tak patrzy na to okno, mówi: no fajnie, fajnie Patryk, zrobiłeś, nie? A teraz zrywaj to jeszcze raz. No i ja taki zaskoczony.
Czyli jeżeli budowlanka dla każdego, czyli dla mnie też.
Dokładnie, właśnie.
Witajcie w pierwszym podcaście Blisko Brico. Ja jestem Kasia i porozmawiamy dzisiaj trochę o naszych branżach i nie tylko.
Ja jestem Patryk. Trochę opowiemy wam dzisiaj o sobie, ale też poruszymy ważny temat. Powiemy o tym, jak to zrobić, żeby stać się ekspertem, albo co czyni nas ekspertem. I słuchajcie, na wjazd, Kasiu, powiedz proszę, jak to się stało, że zainteresowałaś się ogrodnictwem, bo to jest chyba ta twoja dziedzina, twoja działka.
Tak, ogrodnictwo szeroko pojęte, tak bym powiedziała, bo jest związane i z florystyką, i z projektowaniem, i z roślinami zielonymi.
Mhm. Mhm.
Bardzo szeroko.
A od czego się to zaczęło? Wiesz, to jest takie, na pewno widzów i słuchaczy to ciekawi. Od czego to się zaczęło?
Wydaje mi się, że od dzieciństwa.
Od dzieciństwa. Czyli tak, urodziłaś się, dostałaś kwiatek, mama mówi, będzie ogrodniczką.
Jest taka możliwość, bo moja mama była ogrodnikiem.
Naprawdę?
<laughs> Naprawdę.
No proszę.
Więc ona od początku na pewno zaszczepiła taki: idź po tego kwiatka, <laughs> kup tego kwiatka.
Mhm. Mhm. Tego bakcyla takiego, tak?
Tak, tak, idź do tego ogrodu, no zetnij tą trawę. No i tak jako dziecko na początku, no to wiadomo, to nie do końca na początku mi się chciało.
Mhm.
Mówiłam, nie, ja nie będę ogrodnikiem, nie.
No, no, no.
Ale jednak.
A tak czasowo potrafiłabyś powiedzieć, nie wiem, miałaś 5 lat, 6 lat. Kiedy to się stało? No bo to tak wiesz, no, idziemy sobie do tej szkoły, kiedy jest ten moment?
Myślę, że dopiero na studiach.
Co ty mówisz?
Dokładnie. Ja myślałam, że ja zwiążę się z geografią, że będę podróżować, będę studiować geografię, po czym okazało się, że to jednak nie to.
Okej. O. Mhm.
I jednak wróciłam do domu, poszłam na ogród i tak pomyślałam, może jednak to ogrodnictwo, w sumie znam te rośliny.
Mhm.
No i tak jakoś poszło.
A twoja mama, powiedz, pracowała jako ogrodniczka, czy to też było tak, że to była jej pasja, gdzie ona się jakoś tam przerodziła w pracę?
Pracowała, częściowo pracowała, tak, ukończyła studium ogrodnicze, bo kiedyś też było takie coś jak studium ogrodnicze.
Pracowała. Mhm. Okej.
I wiadomo, i to przy szklarni, i przy nasadzeniach, i w zieleni miejskiej tak samo pracowała.
Mhm.
No i potem wiadomo, to już się pojawiłam ja, więc to już <laughs> ciężej było.
No tak, jasne. Czyli jeszcze raz, podsumujmy. To było tak, chodziłaś sobie do szkoły, do podstawówki jakiejś tam, potem poszłaś do innego zupełnie liceum i potem studia też w innym kierunku, czy już od razu ogrodnictwo?
Jeszcze gimnazjum pomiędzy.
Jeszcze, o, to widzisz, bo to jest ta różnica tych roczników, nie?
A, <laughs> tak. Ale to tylko mała, <laughs>
Ja gimnazjum, to ja nie wiem, co to gimnazjum, no.
więc tak, to tak wyglądało.
Mhm.
Aczkolwiek może w gimnazjum i w koniec podstawówki zainteresowałam się bardziej przyrodą.
Okej.
To były bardziej parki krajobrazowe, parki narodowe. Coś mnie już tak ciągnęło w tą stronę, ale jednak dalej twierdziłam geografia.
Mhm.
to na pewno będzie to.
Okej.
A u ciebie jak to było?
U mnie jak to było? No to u mnie to wiesz co, czasu by nam brakło, żeby opowiadać, ale spróbujmy tak troszkę skrócić.
O.
Dzieciństwo, bo budowlanka to moja dziedzina i też ta budowlanka taka jest, wiesz, szeroko pojęta.
Mhm.
Ja nie jestem tym typem człowieka, że specjalizuję się w jakiejś jednej konkretnej dziedzinie. To mi się kojarzy z takim naukowym podejściem, nie? Że naukowiec to jest taki, wiesz, ma jedną dziedzinę, całe życie, on robi jedno i to samo.
Tak.
Ja tą budowlankę biorę tak szeroko. Jak się zaczęło? Jest taka fajna rzecz, taka ciekawostka. Kiedyś mama, jak byliśmy dzieciakami, to jeszcze czasy Peweksu, nie wiem, czy wszyscy pamiętacie, czy znacie. Kojarzysz Peweks?
Kojarzę, ale było, że coś takiego było.
Że coś takiego było. Było.
<laughs>
No właśnie, no to kiedyś mama poszła do Peweksu i kupiła taki mały zestaw Lego. Było nas trzech braci, no i zaczęliśmy się bawić tym małym zestawem Lego. I raz na jakiś czas, jak była taka możliwość, to mama taki zestaw klocków Lego kupowała i bardzo lubiliśmy z tego coś tam budować, tworzyć, takie, wiesz, manualne rzeczy. I to wtedy chyba wtedy był ten moment, że bym powiedział, że gdzieś tam odkryły się takie manualne zdolności, bo ogólnie budowlanka to jest bardzo dużo zdolności manualnych, no chyba że jesteś jakimś tam inżynierem już, nie?
Mhm.
Ale taka, nazwijmy to taka budowlanka, o której mówimy, taka potoczna dla każdego znana.
Mhm.
To jest dużo prac manualnych i to był ten moment. I później jakieś takie majsterkowanie, gdzieś tam robienie różnych rzeczy, naprawianie, bo to też były jeszcze takie czasy, że albo nie było cię stać na wszystko, albo po prostu czegoś nie było, nie? Więc trzeba było sobie naprawić, poprawić, zrobić, zbudować.
Mhm.
No to się tak zaczęło. Później u mnie ten etap gimnazjum odcinamy, bo to ten rocznik, że jeszcze <laughs> gimnazjum nie było, więc nie, no nie zauważyłem, to jakby tam parę lat później coś tam rodzice, no.
Po prostu się nie załapałeś i to tylko tyle. <laughs>
W każdym razie gimnazjum nie było. Było liceum, chodziłem do jakiegoś takiego liceum, do budowlanki, to szkoła tak się nazywała, budowlanka.
Mhm.
I tam no długo nie wytrzymałem, z rok chodziłem, potem coś tam z tą nauką nie poszło, różne tam sytuacje. Zszedłem do szkoły zawodowej i tam też byłem tylko rok i na praktykach nauczyciel kazał mi coś tam zrobić i mi to nie pasowało, że on chce, żebym szpachlował gładzią drewno, jakieś tam ramę okienną.
Mhm.
Stwierdziłem, że nie. I to był też taki czas, że żeby coś mieć, jakieś pieniążki w domu, no to nie było takiej możliwości, bo tylko sama mama nas wychowywała, więc jak chciałeś sobie coś kupić, to trzeba było iść sobie zapracować. Gdzie najprościej?
Budowlance.
Do budowlanki. Do budowlanki najprościej było się załapać, żeby wiesz, coś sobie zrobić, można było tak sobie troszkę tam na boku popracować. Więc szedłem do pracy, tam sobie zarabiałem jakieś pieniążki, żeby coś tam sobie kupić, zrobić, załatwić. I to spowodowało, że gdzieś tam ta droga zawodowa się rozpoczęła. Później już w kolejnym roku rzuciłem szkołę i poszedłem do roboty. Po prostu do roboty, do łopaty, do kopania rowów i tam się zaczęła ta budowlanka, już tak na poważnie, czyli pierwsze prace.
I już w tej budowlance zostałem tak przez 20 lat.
Sporo czasu, sporo czasu, ale to jest na pewno doświadczenie.
Sporo czasu. No. Jest to doświadczenie, czegoś się uczysz, szczególnie jeśli lubisz coś tam robić, tworzyć, no to jest to coś fajnego. Jest coś, co może inaczej. Zapłaciłem za to pewnymi elementami, na przykład kręgosłup, bo troszkę tam jak byłem młodszy, to przeciążałem pewne rzeczy, robiłem nie tak jak potrzeba, więc to jest jakaś taka cena tego doświadczenia, ale doświadczenie jest, więc staram się z niego korzystać.
Mhm. Mhm.
No i co? No też dlatego chyba się tutaj widzimy, że różnimy się troszkę branżami, a to jest potrzebne, no więc będziemy się pewnie w jakiś tam sposób uzupełniać, więc tak to się stało w moim przypadku. W twoim przypadku szkoła to mówiłaś, nie? Że to było...
Tak, później poszło.
Ale ty skończyłaś te studia w tym kierunku, że jesteś, nie wiem, jak się nazywa ten kierunek?
Tak.
Kończysz jako ogrodniczka, czy jak?
Jestem inżynierem ogrodnictwa.
Inżynier ogrodnictwa. Czyli konkretny kierunek, konkretna szkoła, studium, inżynier ogrodnictwa.
Tak, tak. Później jeszcze magisterka, ale to już bardziej w ochronę środowiska poszłam z łąkarstwem.
Super. Mhm.
Też bardzo ciekawe doświadczenie.
Ale możesz powiedzieć, że to ogrodnictwo stało się taką twoją pasją? Ono faktycznie, że to jest tak, że to ci taką, wiesz, sprawia taką przyjemność, taką radość z tej pracy? Masz coś takiego?
Oj, tak, tak, dokładnie.
Masz.
Ja się bardzo rozwijam w tym kierunku.
Mhm.
Dalej, mimo wszystko. Za każdym razem, jak czegoś nie wiem, ja muszę się tego dowiedzieć.
Mhm. Okej.
I to zawsze jest w tym ogrodnictwie. Jeżeli nie znam jakiegoś szkodnika, ja muszę znaleźć, co to jest.
I to jest ta różnica, nie? Że jak chodzimy do szkoły, to uczymy się czegoś, no bo czegoś trzeba się uczyć, ale dopiero kiedy ta nasza nauka staje się pasją, to my wtedy uczymy się chętnie, nie?
Mhm. Tak, dokładnie. Tak samo jak czasami mam takie sytuacje, że znajomi przychodzą z liśćmi do mnie i mówią: Kasia, co jest na tym liściu?
Mhm. Okej.
No i ja potem patrzę, patrzę, wciorniastek. Oni, jak to zobaczyłaś? No, już kilka razy takie coś widziałam. Wiem, jak to zwalczać, więc musisz wziąć to, to i to.
No, ale to jest fajne. Mhm. Jeszcze jedną rzecz chciałem cię zapytać, przypomniałem sobie.
Mhm.
Powiedz, gdzie ty zdobywałaś wiedzę i w jaki sposób? Jakby pomijając to, że no wiadomo, że w szkole czegoś się uczymy, gdzie ty tą wiedzę zdobywasz, gdzie się tego uczysz?
Mhm. Oprócz tego bardzo dużo czytałam na początku.
No jednak.
Ale później właśnie zaczęłam sobie kupować kwiaty. <chuckles> To też jest ciekawa sprawa.
Czyli nie, że mąż czy chłopak ci kupuje kwiaty, sama sobie kupujesz kwiaty. To jest,
Sama sobie kupuję kwiaty, tak, tak.
panowie, genialne.
<chuckles>
Mieć ogrodniczkę w domu, ona sobie sama kupuje kwiaty. Zapamiętać.
Słuchajcie, jest jeszcze lepszy patent. Jak ja przynoszę te kwiaty, to stawiam je z tyłu. Jak tak zorientuję się po 2 dniach, to mówię, że już stało. Nie kłamię. <chuckles> Nie kłamię?
<laughs> No tak, tak.
Nie kłamię. <chuckles> No tak, ale jest ich dosyć sporo. No i tak jak przynosiłam te kwiaty, to chciałam wiedzieć więcej i więcej.
Okej.
A ktoś mówił, że ma taką, ale u niego są takie liście.
Mhm.
To sprawdzałam, a może brakuje tego, a może brakuje tego.
Jasne.
No i zaczęłam robić jakieś takie porady. Tutaj dzwonili, powiedz Kasia, co się dzieje? I myślę, że u ciebie pewnie podobnie.
Mhm. Właśnie.
Pewnie podobnie.
I teraz powiem ci, dlaczego cię o to zapytałem.
Mhm. Mhm.
Dlatego, że w moim przypadku to było tak, że jeszcze w podstawówce Chodziłem do biblioteczki publicznej i tam pojawiła się na regałach gazeta Murator.
Mhm.
To generalnie tytuł jest dość znany i no wiemy, że takie pismo istnieje, ale wtedy to było ponad 20 lat temu, już nawet będzie z 25 lat temu, 25-27 lat temu. To było tak, że czasopismo Murator było takim bardzo branżowym czasopismem, gdzie było wszystko opisane. Strony były czarno-białe, jakąś tam maszynową czcionką wypisane te informacje i naprawdę jak chciałeś się coś dowiedzieć, to musiałeś po prostu to poczytać. Musiałeś sobie przeczytać, nie było internetu, że tam, wiesz, każdy miał dostęp, nie było komputera w domu, więc szedłem do biblioteki, siadałem tam sobie w kąciku i brałem tą gazetę i po prostu czytałem, nie?
Mhm.
Później jak byłem już trochę starszy, miałem swoje pieniądze, to sobie kupowałem Muratora. To taki sentyment był. Teraz troszkę już tak mniej z tego czasopisma korzystam, ale przez sentyment czasem kupię sobie Muratora, żeby po prostu zobaczyć, jak się zmienił.
Mhm.
I inna taka droga to była taka, jak to w budowlance często tak jest, że dowiadujesz się od kogoś, nie? Masz jakiegoś tam wujka, dziadka, znajomego, on ci pokazuje, weź zrób to tak, no i w taki sposób się uczyłem, nie? Ktoś mi pokazał, no i ja później to robiłem i też tak było, że przez moją zawodową drogę jakoś tak się to ułożyło, że zawsze trafiałem na bardzo wymagających fachowców. Zawsze. Pamiętam pierwsza taka praca, kazali mi takie kątowniki aluminiowe w oknie obsadzić na gładzi. Ja obsadziłem te kątowniki. Przyszedł ten majster, tak patrzy na to okno, mówi: no fajnie, fajnie Patryk, zrobiłeś, nie? A teraz zrywaj to jeszcze raz. No i ja taki zaskoczony, on był niezadowolony z efektu, musiałem to wszystko zerwać. I dopiero jak to czwarty czy piąty raz zrobiłem, on przyszedł, popatrzył, mówi: tak, teraz jest dobrze. I tak się ta moja droga zawodowa układała, że zawsze trafiałem na bardzo wymagających, czy takich właśnie ludzi, którzy mnie uczyli, czy później już klientów. No i to powodowało też, że ta moja jakość pracy, czy ten poziom pracy się podnosił.
Rodzice moich znajomych, też z ogrodnictwa, czasami też dzielą się ze mną wiedzą.
Mhm.
To też dla mnie jest bardzo fajne, bo ja przychodzę z inną wiedzą albo pytaniem, a oni się tym interesują i to też jest dla mnie mega fajne, bo dostać takie porady od takiego specjalisty to jest po prostu wow dla mnie, który wie od razu.
No właśnie, nie? Mhm. No i właściwie to też tak płynnie możemy teraz przejść do tematu tego bycia ekspertem.
Mhm.
Kto to jest ekspert według ciebie, Kasia? Jakbyś tak ogólnie chciała powiedzieć, kto to jest ekspert?
Osoba szukająca rozwiązania. Moim zdaniem to jest ekspert.
Super. Ciekawe.
Tak, w tą stronę bym poszła.
Mhm, mhm.
A u ciebie jak to jest? Jak myślisz, kim jest ekspert?
Ja bym powiedział, że ekspert to taki człowiek, który cały czas pozostaje z taką otwartą głową, jest gotowy, żeby cały czas się uczyć i w ogóle mi się wydaje, że ekspert to człowiek, który całe życie się uczy.
Mhm. Uczenie się jak najbardziej.
Mhm.
Trzeba się uczyć cały czas, bo cały czas są nowe tematy, są nowe rozwiązania przede wszystkim, bo to też jest ważne.
No, więc jasne.
U ciebie w temacie budowlanki tam cały czas jest przekrój.
Tak, tak, tak. Cały czas, cały czas. Mhm.
U mnie są nowe środki ochrony roślin, nowe nawozy, bardzo dużo rzeczy, które też muszę cały czas dopracowywać.
Mhm. Jasne. No to jakbyśmy ciągnęli ten wątek dalej, to co według ciebie sprawia, że ktoś staje się ekspertem?
Więc... Mhm.
No bo nie można powiedzieć o kimś, że wiesz, no zaczynasz, jesteś na początku drogi, no to nie możesz być ekspertem, nie?
Mhm. Mhm.
Ciężko tak powiedzieć.
Nie, nie.
Co powoduje, że ktoś się staje ekspertem?
Ja myślę, że po czasie stajesz się ekspertem, kiedy możesz komuś już coś pokazać. Jak ktoś się do ciebie zgłosi, a ty znasz te rozwiązanie, możesz go tego nauczyć, pokazać, przekazać swoją wiedzę.
Okej. Mhm.
Czasami jeszcze sprawdzić, co on może tobie powiedzieć, ale myślę, że to jest właśnie to.
Mhm, mhm. No to ja powiem ci, że ja bym się z tym zgodził, że człowiek, który już coś potrafi przekazać, czyli już jesteś w stanie też czegoś kogoś nauczyć, pomimo tego, że sam dalej się uczysz, to już można byłoby tak o tobie powiedzieć, chociaż wiadomo, wiadomo jak to jest.
Mhm.
Ilu ludzi, tyle ekspertów, nie? Na przykład ktoś może się zajmować jakąś dziedziną przez 5 lat, a ty nigdy się tym nie zajmowałeś, no to on już będzie dla ciebie ekspertem, nie?
Tak. Tak, dokładnie.
On już będzie, on w tej dziedzinie, w tej małej, wąskiej już będzie dla ciebie ekspertem. No, to jest dobre.
Jeszcze jest taka fajna sprawa jak ekspert. Wiadomo, w książkach mamy opisane, że na przykład coś musi być posadzone w tym miejscu, ale ekspert dla mnie jest też osobą taką, która wie, że mimo tego, że takie stanowisko jest książkowe, to metodą prób i błędów sprawdzi, że można je posadzić jeszcze w innym miejscu.
Mhm. Właśnie. Ale to jest super, co powiedziałeś. Czyli to byłoby takie połączenie teorii z praktyką, nie?
Tak, dokładnie.
To już jest ekspert, bo no w szkole się uczysz, no to masz tą teorię.
Tak.
Jak tylko się jakby uczysz od momentu, kiedy coś zaczynasz robić, to troszkę brakuje ci wiedzy.
Tak, dokładnie.
Więc dopiero jak połączysz te dwa elementy, czyli tą teorię z tą praktyką, to wtedy możesz stać się ekspertem.
Tak. Myślę, że to jest to właśnie.
No to jak stać się ekspertem? Jak Katarzyna stała się ekspertem w ogrodnictwie?
Ekspertem stałam się w tym momencie, kiedy zaczęłam dawać te porady.
Okej.
Wiadomo, że dalej się nim staję, bo cały czas uzupełniam wiedzę, ale zaczęłam robić warsztaty, gdzie mogłam przekazać tą wiedzę dzieciom, bo często robiłam warsztaty dla dzieci.
Mhm. O, to super kierunek w ogóle, nie? Zaczynać od tego pokolenia na początku.
Tak, one są tak chłonne wiedzy i najgrzeczniejsze, bo jak robiłam już przykładowo dla dorosłych, zupełnie inna energia.
Ale wiesz dlaczego?
Już mają swoje wyuczone.
Bo dzieci jeszcze nie są ekspertami. Ale jak ty rozmawiasz z dorosłym, to trafia ekspert na eksperta.
<laughs> <laughs>
No i to już wtedy ciężko, nie?
Aczkolwiek taki mali eksperci też mi się zdarzali, ale byłam zafascynowana ich wiedzą, mimo takiego mały człowiek, a jednak dużo już wie.
Mhm. Mhm, mhm.
Myślę, że najbardziej są wrażliwi na to, więc to też jest sprawa. A następnie w sprawie eksperta, no to zaczęłam robić swoje social media.
Właśnie, o to chciałem cię zapytać, gdzie można tej twojej ekspertyzy, tej wiedzy eksperckiej zakosztować, gdzie cię znaleźć?
No, głównie na Instagramie.
W Facebooku i pod nazwą Panna Monstera.
Mhm. Właśnie i wiesz co, bo widzowie, wy jeszcze nie wiecie. I ja też nie wiem, a chętnie się bym dowiedział. Jak ten skrót rozszyfrować? Panna Monstera.
Panna, bo panna, bo panna.
Bo panna. Genialne. Słuchajcie, jak jesteś kawalerem, to zrób sobie skrót kawaler.
<laughs>
No, oczywiste.
Dokładnie.
<laughs> Genialne.
Ja się tego nie wstydzę, <laughs> jakby, więc super, ale oprócz tego znak zodiaku też jest panna, więc jakby wszystko się zgadza.
Nie, super, super, no. Okej. A Monstera to jest...
Monstera to po prostu były pierwsze rośliny, które najbardziej chciałam mieć w domu. Te, co kupiłam, były mała, mała monstera.
Okej.
Urosła już na 1,50 m. No i oprócz tego bardzo często je mimo woli używam. Później tak spojrzałam na to, mówię, musi być panna monstera. Więc jakby to wyszło tak naturalnie.
Czyli teraz jak wpisujemy w Instagrama Panna Monstera, to wiemy, że to jest nasza Kasia ogrodniczka.
Tak. Ale wiem też, że ty też chyba masz takie social media.
No coś tam robię, słuchajcie, coś tam robię.
Opowiadaj.
No więc dzielę się swoją może wiedzą tak, bo wiadomo, że gdzieś trochę tej wiedzy jest, ale też swoim sposobem pracy, bo myślę, że każdy może mieć swoją drogę robienia jakiejś czynności i zawsze ona będzie okej. Ja po prostu zachęcam widzów, słuchaczy, żeby po prostu zobaczyli, jak pracuję. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, ktoś chce zobaczyć, to prowadzę swój kanał na YouTubie. Nazywa się Budowlanka dla każdego.
Budowlanka dla każdego.
Szeroka dziedzina, więc sporo fajnej wiedzy podanej, wydaje mi się, w ciekawy sposób, więc gdybyście chcieli, tam możecie mnie znaleźć. Na Instagramie rzadziej publikuję. Troszkę więcej na TikToku, z pasji do budowlanki. To taka pokrewna nazwa, związana też z tym, że budowlanka to moja pasja.
Czyli jeżeli budowlanka dla każdego, czyli dla mnie też?
Dokładnie. Właśnie i widzisz, świetnie, że o tym mówisz.
Właśnie o to bym chciała zapytać.
Tak. Tam też są fajne porady, fajne rzeczy, również dla kobiet. Mam też swoją małżonkę, która pomaga mi w tych dziedzinach. To też fajnie, jak dziewczyny, kobiety chcą. Zresztą taki widzę też trend, że coraz więcej kobiet chętnie się angażuje w takie budowlane prace i to jest fajne. To jest fajne. Kobiety mają pewną taką unikalną cechę, której czasami brakuje mężczyznom, nie wszystkim, ale świetnie widzą kolory.
Mhm.
Świetnie rozróżniają kolory. Nie wszyscy faceci. Faceci z reguły znają trzy, biały, czarny i jeszcze tam jeden. Kobiety mają tą paletę barw szerszą, fajnie umieją dobierać to kolorystycznie i są bardzo dokładne. Więc zachęcam wszystkie panie, żeby się nie bały, żeby śmiało próbowały, bo budowlanka jest dla każdego.
Mhm. Dla każdego.
No i Kasia, ostatni temat, który mógłby nam spiąć klamrą ten podcaścik i pytanko.
<laughs> Tak.
Jak stać się ekspertem, ale jedna rada, jedna taka rada, którą byś dała młodym ludziom, którzy chcą zostać ekspertami ogrodnictwa.
Ogrodnictwa. Jeżeli już wybierzecie ogrodnictwo, to po prostu próbujcie sami. Próbujcie sami, metodą prób i błędów, sprawdzajcie.
Mhm.
No i myślę, że wytrwałości. To chyba najważniejsze. Też miałam takie zawahania czasami, czy na pewno. Ale jednak to jest to. A ty co sądzisz?
Super.
Jak w budowlance?
Jaką ja bym dał radę? Zgodziłbym się z tobą.
Mhm.
Uczcie się od starszych, innych i od lepszych. Zawsze od lepszych, od siebie się uczcie, bo to podnosi twój poziom i nie bójcie się.
Mhm.
Nie bójcie się próbować. To, że zrobicie coś źle, że zrobicie to drugi, trzeci, piąty, dziesiąty, setny raz. Gdybym ja miał opowiadać tutaj o tym, co mi nie wyszło, co się nie udało, to właśnie ta suma doświadczeń powoduje, że stajesz się ekspertem. Uczcie się, róbcie, pracujcie ciężko, a będą efekty. Taka byłaby moja rada.
Dokładnie. Super. Metodą prób i błędów.
Metodą prób i błędów. Super, Kasiu, fajnie.
Myślę, że to...
Bardzo miło było mi cię trochę bliżej poznać.
Mi również.
No i co, drodzy widzowie, to był pierwszy podcast w programie Blisko Brico. Do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.